Siemanko, cześć, z tej strony T P T V i to jest pierwszy odcinek na yy, hardkorze jakimś tam. A ze mną jest dzisiaj Mateusz Pol.
Cześć, jestem Mateusz. I też nagrywam, tylko mam słaby internet, więc będzie beka. Tak więc najpierw będziemy na pewno się ciulali, bo nie ma ciula, że nas w te same kordy. Chodź, będzie.
Czekaj! O, jest.
Dobra, idziemy do random T P.
A, ale mam, ale lagi. Mmm, pięknie.
Ja jadę, nagrywam, ile nagrywasz F P S-ów?
trzydzieści.
Też trzydzieści. <laughs> Hehehehe.
A czekaj, gdzie ty jesteś?
Lole, co flowie. Ja się tepam w randomowe koło kurczaka.
Gdzie ty jesteś?
E, dobra. E, wysrał mi iść na pustynię. Jest drewno.
Kondon, kondon.
Nie, zaraz mi podpali. Żar, jakie lagi.
No.
Bigo! Masz.
To chyba ty też, ty też masz chyba. Klipery! Jeb.
Ja też mam creepery.
No tylko, że tu jest spawner kliperów, jak zauważyłem.
E S D. Ja mam Nodusa.
Ej, Andrzeju, Andrzeju, gdzie znaleźć tego teleportem?
Ja będę grał na Nodusie. No on jest koło tego.
W takim liany gdzie są?
A. Gramy z Nodusem, kto pierwszy dostanie bana, przegrywa. <laughs>
Dobra, to nie tutaj. Dobra.
Pod kurczakiem.
Kośnik T P A.
Nie, nie ma.
Nie, nie ma. Będę płakał. Andrzeju, czemu nie mogę się tepnąć? Gdzie pod kurczakiem?
Albo gramy na innym serwerze. Ej, gramy na innym serwerze?
Spoczko. To zaraz wracam. Witam po przerwie.
Ej, ja robię gildię tyny ty. Tyny ty.
Spoko. Witam po przerwie.
Dobra.
Jesteśmy na se- innym serwerze, którego nawet nie wiem, o co w nim chodzi.
P, N. Bo ty nic nie wiesz.
Eee, no wow. Jestem czarną owcą, żartowałem.
Wbijajcie do gildii.
Już jestem. U, F, J, I, D, T, L, T.
Nie jesteś, ja, ci, ja muszę wpisać, czekaj. F, D, C, N, A.
Już jestem.
Dobra. Ja mam lekkie lagi, to... Znaczy lagi internetowe.
No.
Ja troszkę.
Ło.
Nie, patrzej! Ty, jak tam wy wleziesz, to nie? To już nie wleziesz.
No to już nie wyjdziesz.
No dobra, ja się tepam się...
Ja też takie coś na serwerze miałem, tylko że to był pod dyrtem to było i to było takie ukryte.
Ja się tepam w randomowe kordy, wy się tepacie do mnie.
Kośnik T P A.
Okej.
A bager.
Mateusz jestem.
No to Mateusz Pol, Boże.
Trzy sek... Nie gadaj, że to są...
Mateusz. Mateusz Pol.
Eee... Ja, ja z latam. Aha. Dobra. Czekaj. Czekaj. O, o, głodny jestem. To mnie zgłodniało.
Tepaj.
Fuck.
Tepaj, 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 tepaj.
What the... Czekaj. Ja spadam.
Czemu mnie nie tepasz? Bo mnie sracie chce. Andrzej, tepaj.
Czekaj, ja muszę się przelognąć.
Andrzej, tepaj.
Który to serwer? Ty ja...
Ale zlagował się.
Serwer zareagowało? Czy mi się wydaje tylko?
Nie, mnie nie zalagowało.
No, bo ja tam nie mogłem nic otworzyć.
Mi normalnie czat normalnie ci chodzi.
Nie, jest normalnie wszystko. Muszę się podrapać po głowie. Ha, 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 ha. Yy, ta, crash.
Mateusz Pol.
Ale to może ja się tepnę, co?
Yy, ja zaraz będę.
Spoko. Elo. Hehe. Duży. Ups, chyba skąd się rozwaliło nam. O ja cię nie mogę. Stachu?
Ja?
Jożem mam kosmiczne lagi, a ty?
Ehm, troszeczkę mam lagu.
Ej, wiesz dlaczego mam lagi?
Czemu?
Bo mi ten pierdolony raps.
E, co?
Początkowe itemy. I pochodnie.
Okej, mam jednego koksa i dwa i diaknutko. Hehe.
To fajnie, a ja nie mam nic.
Hehe.
Wy trole wy. Wszystko dla siebie wzięliście, dla kolegi nic.
O, y, ten mi podkradł y, koksy, bo gościu mi...
Aaaa! Dwa serduszka.
Co to z...
Nie skacz.
E, Mateusz mi ukradł te cztery koksy. Tak bym dał każdemu po jednym. Bo gościu mi rzucał pod nogi, a ten mi wbiegł.
A ja mam pomysł, jak się tepa w, w randomowe kordy?
E, guzik.
A gdzie masz guzik?
Na spawnie.
To idę na spawna. Ale będzie fajnie. O, tu piszę randomowe kordy. Tepole, teleport w losowe miejsce. Kliknij. Klik. trzy, dwa, jeden. Lecimy! Jakieś dziwne kordy. Haha, a ja mam fajnie, bo mam minimap.
Aha, a ja nie mam.
O, ale zombie tam jest ze zbroją złotą enchantowaną. Wcale nie miałem, wcale nie mam X, ukośnik T P A C C E. Wcale nie mam, wcale nie mam, wcale nie mam cheata, tylko że po prostu widziałem to ten.
Może z niego coś wypadnie. Łapką go zabijaj.
I widzę cliff.
A ja On tutaj gdzieś był, bo na cankach widziałem, bo mi się... Nie za...
Tutaj dał mnie.
Tutaj.
Tutaj jest. Ja jestem w kopalni.
Gdzie? Ty jesteś na górze.
Na dole.
Nie. Na górze stoisz i machasz łopatą.
Oj, to chyba, chyba mam laga. A, a i,
A?
i szkielet mnie nie widzi.
No bo ty stoisz na górze.
Głupi szkielet. No to zrobimy reloga, zaraz wracam. No tak, miałem malutki problem, ale już jestem. Chwila, mam problem internetowy, dołączę. Jestem, kochani.
Mi komp to się przywiesił.
Kochani, jestem.
Aha.
I lecę. Czy mi się zdaje, czy mam takie wielkie lagi?
Wow, odebrał.
To jest moje.
Eee, tu dropi ze stone'a.
Ze...
Tu są dwa klipery.
A ja się chcę idę poprzytulać.
Eee, nie skacz tam.
Bum.
Lola nie...
Nie gram. Didłem. Nie gram.
R.
Po krótkim fochu już jestem.
Tam jest drugi spawner.
Skąd wiesz?
Tepnij mnie.
Bo widzę na Izraelu. <laughs>
Ty cheaterze.
Co za oszust.
Nie gadaj, że ty nagrywasz.
Tak nagrywam. Cały czas.
Masz to wyłączyć.
Nie. Wiem, bo mnie kochasz. Nie chcesz, żeby ludzie się o tym dowiedzieli.
Właśnie T P A C C.
Tak wyłączę pod koniec.
Dobra, zamknij się. Otworzenie.
Dobra.
No, zryty internet, no nawet się pograć nie da.
Gdzie? Ty nawet nie tykasz łapką, a rozwalasz to.
Na tym. Frekami wali.
Ja kończę dzisiaj trzy odcinek. W następnym odcinku będę miał mniejsze lagi, znając życie. Będę znowu z tymi grał osiołami.
Dobra.
Idę po trawę. Te.
O! Wizy.
Mleko.
Żegnam się z widzem.
<laughs> Idę po trawę.
Cześć.